Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj sprzed swojej chaty, pełno kwitnących maków. To jest bardzo częste pytanie ludzi, którzy zakładają łąki kwietne. A czy na mojej łące kwietnej będą maki? Ja już mówiłem o tym kilka razy na filmach YouTube. Mak jest czymś takim bardzo pożądanym przez ludzi. To chyba wynika z koloru. Po prostu mają piękną czerwoną barwę, taką rzadką wśród kwiatów polnych i łąkowych. Duże płatki. No, są takim czymś bardzo przyciągającym uwagę. Tymczasem wcale to nie jest tak prosto z tymi makami, bo one nie kwitną długo. Popatrzcie, zakwitają codziennie, tracą płatki. Widzicie, te wszystkie leżące płatki to są kwiaty z wczoraj. Kwitną różnie, czasem 2 tygodnie, czasem 3, zdarza się, że i 4, ale okres kwitnienia na danym polu maku to jest maksimum 4 tygodnie, czyli właściwie ten okres ozdobności tego gatunku jest bardzo krótki. Natomiast no, są bardzo pożądane, także dodatkowo są to gatunki, mak polny jest gatunkiem jednorocznym, a więc on tutaj wyrósł dlatego, że nasypałem dużo piasku, poszerzyłem sobie taras taki ziemny przed domem i po prostu wysypałem 2 wywrotki piasku. No i posypałem kilka gatunków na próbę, myśląc, coś może z tego wyrośnie, a więc właśnie wyrosły maki pięknie. Tutaj mam takie dolne piętro żmijowców, które zakwitną w przyszłym roku dopiero. Natomiast kilka gatunków, które wysiałem, po prostu spłynęło z deszczu, tak? Nie wykiełkowały albo wykiełkowały, zostały wypłukane. I oczywiście ja wiem, że w przyszłym roku tu nie będzie maków, bo tutaj wejdą inne gatunki wieloletnie, albo je sam wprowadzę. Będę chciał ten teren wykaszać i po prostu ten mak się nie utrzyma. Mak, żeby się utrzymał, musi być co roku naga ziemia. To może być skopywanie, może być orka, może być działanie glebogryzarką, czy nawet się odnawia po herbicydach. Natomiast muszą po prostu te malutkie nasionka maku mieć corocznie miejsce, żeby wyrosnąć. Tutaj jest już później wysiana, bo ten mak był wysiany w jesieni, natomiast tutaj mamy kiełkującą mieszankę kwiaty polne moją, gdzie właśnie też pewnie maki wyjdą, ale ta część nasypu jest gliniasta i tutaj jak na razie to widzę minimalne ilości maków. Wykiełkowały bardziej właśnie chabry, bławatki, wykiełkowały złocienie żółte, wykiełkowały maruny i rumiany i rumianki. To też pokazuje, jak kapryśny jest mak. Tutaj na tym kawałku ziemi, gdzie jest glina, On mi bardzo słabo kiełkuje, natomiast te same nasiona z tego samego zbioru, wysiane w jesieni i na piasek, który był nawieziony, bardzo pięknie wykiełkowały. Więc w niektórych moich mieszankach jest ten mak polny, natomiast pamiętajcie, że mak jest jedną z najbardziej kapryśnych roślin. Przez to, że ma drobne nasiona, może być tak, że tym nasionom będzie ciężko się przebić przez inne rośliny, będzie jakoś z jakichś tam powodów źle się rosło i nic nie wyrośnie, a zdarza się, że po prostu z niewielkiej domieszki maku rzędu 1% mamy piękną makową łąkę. Więc co robić, żeby tego maku mieć w ogrodzie co roku? A więc mały kawałek właśnie skopujemy. Musimy dobrać siedlisko takie, żeby mak dobrze rósł. Mak rośnie na różnych glebach, rośnie na kamienistych, na wapiennych, rośnie na piaskach, ale lubi piaski żyzne, jakąś taką żwirowatą glebę. A więc jeśli już mamy miejsce, gdzie nam maki kiełkują od czasu do czasu, albo gdzie kiedyś mak polny dobrze rósł, to taka gleba się na pewno nadaje. Trzeba ją tylko po prostu skopać. No i trzeba to robić co roku. Z moich doświadczeń wynika, że lepiej to zrobić w jesieni niż na wiosnę. Takie skopywanie czy orka jesienna, no czasem potem nakładają się na suszę i po prostu wtedy te gatunki jednoroczne słabo kiełkują. Lepiej to zrobić we wrześniu czy październiku. Mak skiełkuje w jesieni, będzie się zachowywał nawet jak roślina dwuletnia. Po prostu te rozetki makowe sobie przeżyją zimę. Następna porada to zróżnicować miejsca, gdzie rośnie mak i właśnie jedne skopywać w jesieni, a inne na przykład wiosną, ale nie tak całkiem wcześnie, tylko na przykład właśnie w kwietniu albo maju, bo wtedy mamy szansę na drugie pokolenie maku, czyli te maki z jesieni zakwitną około 1 czerwca i będą przez cały czerwiec pięknie kwitnąć, a maki, które wykiełkują w maju, no będą kwitły dopiero w lipcu albo sierpniu. Także tu właśnie mamy drugie pokolenie, tylko tu mówimy, tutaj mak akurat się nie udał na tym poletku, no ale w tym miejscu będę miał pewnie chabry, bławatki i rumianki. Więc no trzeba działać często małymi poletkami. Właśnie zawsze mnie śmieszy, jak ludzie sobie zaorują wielki hektar ziemi i potem wysiewają coś to samo. Nie, działajmy na małych poletkach. Tu wysiejmy to, tu wysiejmy to, to skopmy na wiosnę, to skopmy w jesieni, to skośmy raz w roku, to dwa razy w roku. I taka właśnie różnorodność, tak jak tutaj różnorodność siedlisk, różnorodność działania, ale na małych powierzchniach daje fajny taki właśnie różnorodny efekt. I wszystkim Wam życzę oczywiście pięknego maku. Też te miejsca, gdzie rosły maki, były kiedyś synonimem bogactwa, dlatego że mak właśnie lubi, ale zapomniałem to powiedzieć, mak lubi glebę żyzną. Nawet jeśli jest lekka, to będzie ładnie rósł właśnie w miejscu, gdzie jest dużo azotu, wapnia, magnezu i innych takich podstawowych składników mineralnych. I nawet mówiono, że gdzie w polu dużo maku, gospodarz wchodzi w kubraku, dlatego że właśnie obecność maku na polach oznaczała gleby żyzne, takie zasobne, gdzie udawała się większość gatunków roślin. Także życzę Wam tego maku. Jest to oczywiście roślina, którą można legalnie uprawiać, to jest roślina dzika, ale też właśnie on nie zawiera morfiny, zawiera inne alkaloidy podobne, ale akurat morfiny nie zawiera i po prostu no, nie jest objęty zakazem, tak jak mak lekarski, który ma takie fioletowe płatki, a nie czerwone. A oczywiście w ogrodzie go akurat nie mam. Pozdrawiam i życzę Wam takiego samego pięknego makowego poletka.